Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na makijaz świąteczny. Jest to filmik, do którego zostałam zaproszona przez portal kobiece porady kropka p l, który również zajmuje się, jak sama nazwa wskazuje, różnego rodzaju poradami, między innymi makijażowymi. Link oczywiście do tego portalu zostawiam Was w opisie na dole. I właśnie ten portal poprosił mnie o przygotowanie dla Was i dla oczywiście czytelniczek portalu kobiece porady kropka p l e, makijażu świątecznego. To ma być taka, wiecie, moja stuprocentowa propozycja i to jest ten makijaz, który mam już właśnie na sobie. Jest to makijaz klasyczny, takie powiedzmy delikatniejsze smoky eyes, czerwone usta, które dla mnie są klasyką i oczywiście troszeczkę błysku w postaci e, takiego brokatowego, glitterowego e, eyelinera. Więc jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonałam ten makijaz, jeżeli ta propozycja Wam się podoba, to zapraszam Was oczywiście dalej do oglądania. Mój makijaz zaczynam od nałożenia bazy, będzie to Rimmel Lasting Finish Primer. Chodzi mi o to, żeby makijaz jak najdłużej się na mojej buzi utrzymał.
Right here, and you are a world away. Stop.
Następnie podkład, w moim przypadku będzie to Bourjois Air Matte. Jest to mój ulubiony podkład aktualnie w kolorze zero jeden Rose Ivory. I nałożę go sobie pędzlem. Następnie nakładam korektor, będzie to Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Nałożę go pod oczy, on jest taki bardzo, bardzo mocno kryjący i o to mi chodzi. I nałożę go sobie również na te miejsca, gdzie jeszcze coś mi prześwituje, jakieś, wiecie, wypryski, przebarwienia i tak dalej.
And for Christmas, come home.
Po korektorze utrwalam cały makijaz pudrem. Będę dzisiaj używać Maybelline Fit Me. To jest również mój ulubiony puder. Zresztą po zużyciu widać, że bardzo, bardzo go lubię. Utrwalę nim właśnie całą twarz, najbardziej strefę T, gdzie moja cera się świeci. Natomiast policzki już omiotę bardzo delikatnie.
Hey, I know we did agree, but I've changed my mind, you see. Come home.
Następnie nakładam bronzer Bahama Mama, żeby sobie ładnie twarz wykonturować. I że ja mam takie dosyć słabo zaznaczone kości jarzmowe, no to zacznę od kości. Tutaj pod kościami jarzmowymi robię sobie cień.
Aby się bardziej zdawało, że te kości jednak mam. <laughs> Zaznaczę sobie bronzerem też delikatnie boki mojego nosa, ze względu, że mam dosyć szeroki nos, a nie lubię go uwydatniać, to troszeczkę go sobie optycznie zwężę. I teraz przechodzę do brwi. Pamiętajcie, w makijażu najważniejsze moim zdaniem są brwi, bo możecie mieć przepięknie pomalowane oczy, a jeżeli brwi są byle jak, nazwijmy to, pomalowane, albo nie są pomalowane wcale, nie są wyregulowane, to ten makijaż tra- traci na swoim uroku, więc polecam, żeby brwi w waszym makijażu również były najważniejsze. Ja swoje podkreślę sobie korekką z Catrice. Niestety nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo już tutaj też się mi wszystko na niej starło, ale to jest kultowa kredka, pewnie wy też ją znacie. Um, I tak, y, zabieram się za moje brwi, tak jak zawsze, wyczeszę sobie najpierw brwi, później sobie je wypełnię właśnie tą kredką, a następnie jeszcze y, przeczeszę je drugi raz takim żelem y, Maybelline Browdrama w kolorze Medium Brown, który mi dodatkowo jeszcze te brwi utrwali i będą mi się trzymać na miejscu przez cały dzień.
Kiss. People of today need the latest stunt to even start to believe that someone. Can we please agree that's a dumb one? You and me. And I think I've got more than enough.
Cały makijaż twarzy mam już gotowy, teraz mogę przejść do najważniejszego, czyli do cieniowania oka. I oczywiście będę tutaj używać mojej ulubionej palety z Inglota, którą sobie sama stworzyłam. Numerki cieni Wam podam w opisie na dole, żebyście sobie mogły sprawdzić. Zresztą nie tylko numerki cieni, ale wszystkie produkty macie w opisie na dole. I tak, będę robić takie kla- klasyczne, typowe smoky eye. Um, będzie to połączenie brązu z szarością, będę porządnie ten makijaż cały cieniować, żeby to, wiecie, nie były takie mocno odcięte linie. I tak jak mówiłam, ten makijaż jest bardzo klasyczny, do każdego typu oka się sprawdzi, więc możecie Wy też go wykorzystać. Zacznę sobie od takiego średniego brązu i na, nałożę go sobie takim puchatym pędzelkiem z Maca na całą ruchomą powiekę i też w, za, w załamanie, ale nawet pociągnę go troszeczkę wyżej, bo później będę nakładać drugi cień, który nałożę po prostu w załamanie i poniżej.
Guess who's leading the show? It's Rudolph with his nose all aglow. Tell me, Santa, Christmas over? In that case, can I have the one that
Po tym brązie nakładam taki średni, szary odcień. Nakładam go jakby w załamanie powieki i poniżej, ale skupiam się bardziej na zewnętrznym kąciku i delikatnie go tylko cieniuję do wewnątrz, bo chciałabym, żeby ten brąz dalej było widać na, na powiece.
Will I get that one thing I'm wishing for? Will I get the one thing I'm wishing for?
Następnie wracam do tego pędzelka, którym nakładam brąz i sobie tutaj w załamaniu rozcieram ten szary z tym brązem, bo chcę, żeby te kolory się ładnie przechodziły między sobą.
Well, I'm all for Christmas.
Teraz sobie biorę taki bardzo ciemny, szary kolor. Wszystkie cienie, których używam, to są cienie oczywiście matowe. I tym szarym już nakładam go sobie jakby przy samej linii rzęs i cieniuję go w górę.
Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be.
Teraz ten jakby średni brąz, który nakładam na całą powiekę, nałożę sobie jeszcze dodatkowo puchatym pędzelkiem na dolną linię rzęs, ale na całą linię.
The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
I teraz już w sam jakby zewnętrzny kącik nakładam znowu ten bardzo, bardzo ciemny, szary kolor, żeby troszeczkę jeszcze ten makijaz przyciemnić. Tak wygląda ten makijaz. Teraz oczywiście, żeby nie było jakichś, wiecie, takich mocno zaznaczonych linii między tymi cieniami, wszystko ładnie jeszcze raz dokładnie rozcieram.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes turn.
Teraz małym pędzelkiem biorę sobie jeszcze tylko taki delikatny, cielisty kolor i delikatnie podkreślam sobie załamanie, nie załamanie powieki, tylko tutaj łuk brwiowy, żeby delikatnie odciąć jakby brew od tego ciemnego koloru, który, którym podmalowałam oko tak dosyć wysoko. Chodzi mi tutaj o ten brąz. Więc żeby tutaj właśnie odgraniczyć brew od tego brązowego, brązowego cienia, delikatnie jeszcze właśnie taki cielisty kolor sobie nakładam. I też przy okazji jeszcze blenduję dodatkowo tą granicę między tym jasnym cieniem a tym brązem.
We will be alright. These holidays.
Ok, teraz oczywiście mm, kreska eyelinerem. Też punkt taki bardzo klasyczny, ale moim zdaniem pasujący większości typów y, oka, jeśli chodzi o budowę oka. I to jest taki znak, który dodaje kobiecości, który jest właśnie taki, taką klasyką, który zawsze dobrze wygląda, więc na makija- w makijażu świątecznym też bym oczywiście postawiła na kreskę. I ja będę dzisiaj używać y, eyelinera z Maybelline Linerefine, jeżeli zawsze dobrze czytam, Liquid Eyeliner. Um, to jest eyeliner, który ja ogólnie bardzo lubię. On ma taki bardzo, bardzo długi pędzelek, jest cienki, precyzyjny. Wy możecie użyć takiego eyelinera, jaki wy lubicie, albo też możecie użyć cienia na mokro, jak kto woli. Staram się tą moją kreskę zrobić taką dosyć cienką. Nie chcę, żeby kreska obciążyła tak mocno, mocno oko, więc robię taką ją, wiecie, cieniutką, delikatną tuż przy linii rzęs.
It started out for you and me. Oh, I don't care if it ends, as long as I am there with you. Oh, is it all imagination? Am I stuck in
Ok, kreski powiedzmy, że w miarę równe mam gotowe. Teraz wezmę sobie produkt, którego nigdy jeszcze nie używałam, będę go używać pierwszy raz. Będzie to taki mm, jakby brokatowy eyeliner. Mm, on jest, czekajcie, to jest ogólnie produkt od Tanya Burr. Um, on się nazywa Glitter Liner i kolor ma Treasured, jeżeli dobrze, dobrze czytam, bo tutaj mm, przez te właśnie takie, <laughs> wiecie, przez ten cały brokat bardzo ciężko jest wyczytać cokolwiek z opakowania. I tą kreskę, którą mam aktualnie na oku, będę poprawiać właśnie delikatnie tym eyelinerem, żeby te drobiny się na tej jeszcze troszeczkę mokrej kresce nie osadziły i żeby dodały taki ładny błysk.
Oh, is it all imagination? Am I stuck in Christmas time?
Mam nadzieję, że to ładnie widać. Za chwilę się do Was przybliżę, żeby Wam pokazać całość makijażu, więc zobaczycie. A ja w lusterku widzę, że efekt jest naprawdę ładny. Myślałam, że drobiny się nie będą chciały trzymać, a jest całkiem fajnie.
Troszkę też nałożyłam na jaskółkę, żeby się delikatnie błyszczała, ale nie nakładam tego produktu nie wiadomo jak dużo, bo nie chcemy oczywiście też uzyskać, wiecie, efektu bombki. Więc tak, żeby coś tam, wiecie, takiego świątecznego, złocistego się błyszczało, ale żeby nie było strasznego efektu. Okej, drobinki mam już nałożone. Całkiem wydaje mi się ładnie to wygląda. Fajnie się te drobinki złociste odbijają. I teraz jeśli chodzi o maskarę, będę używać, gdzie ona mi tu zginęła, tutaj mam. To jest maskara ostatnio moja ulubiona z Essence, The False Lashes Mascara Dramatic Volume Unlimited. Bardzo dobra maskara, bardzo ładnie wydłuża, dosyć pogrubia i nadaje naprawdę taki ładny efekt rzęsom. Więc jeżeli macie ochotę na jakąś fajną, a nie drogą maskarę, to zobaczcie tą właśnie z Essence.
Oh, am I stuck in Christmas time?
Ok, rzęsy mam już, jak widzicie, wytuszowane. Jeżeli macie ochotę, żeby dodać sobie akcent w postaci sztucznych rzęs, całych albo kępek, to tutaj śmiało, nie ma problemu, możecie sobie je dokleić. Będzie to moim zdaniem bardzo ładnie wyglądać. Ja, że nie mam jakiegoś specjalnego problemu, jeśli chodzi o rzęsy, nawet powiedziałabym, że jestem z nich bardzo zadowolona, to po prostu dzisiaj sztucznych rzęs przyklejać nie będę, ale jeżeli Wy macie ochotę, to jak najbardziej. I oprócz tego właśnie takiego klasycznego makijażu oka i tego złota, który mi się bardzo właśnie kojarzy z Bożym Narodzeniem, kolorem takim, którym właśnie dodatkowo jeszcze mi się kojarzy z Bożym Narodzeniem, to jest czerwień, taka typowa pomidorowa, klasyczna czerwień. I ja na przykład mojego świątecznego makijażu nie wyobrażam sobie bez czerwieni na ustach. Długo się zastanawiałam, jakiego produktu użyć i jaki Wam pokazać. Stawiałabym na produkty raczej matowe, które się długo utrzymują na ustach. Na przykład pomadka z Maca w kolorze Russian Red, która ma właśnie wykończenie niematowe, która jest rewelacyjna. Ale dzisiaj, żeby nie było tak, wiecie, nudno, żeby znowu nie pokazywać pomadki z Maca. Dzisiaj mam nowość, produkt, którego jeszcze nie miałam na ustach nigdy. I to też jest Tanya Burr. Um, taka właśnie nowość w mojej kosmetyczce. Mam nadzieję, że tutaj widać ten napis. On jest złoty, on się tak właśnie mieni tutaj od tego mocnego światła, które mam. I to jest po prostu produkt, który się nazywa Matte Lip i to jest matowa pomadka w płynie w kolorze Christmas Stocking. Jak, jakże świątecznie. I to jest też taka bardzo, bardzo klasyczna czerwień. Tutaj mamy taką pacynkę jak do nakładania błyszczyka. Mam nadzieję, że uda mi się tą pomadkę precyzyjnie nałożyć, więc nakładam i zaraz do Was wracam. Już tylko delikatnie na szczyty tutaj kości jarzmów troszeczkę rozświetlacza. A, nie powiedziałam Wam, czego używam. Luminizer. To jest najmocniejszy rozświetlacz, jaki mam.
I on dał nam naprawdę przepiękny efekt. Jak wygląda makijaz z bliska? Dla mnie klasyka to jest coś, na co warto stawiać, bo zawsze się sprawdzi i zawsze będziecie ładnie wyglądać. Jeżeli nie macie jakichś specjalnych umiejętności, jeśli chodzi o cieniowanie na oczach, to naprawdę tutaj nie ma wielkiej filozofii. Wystarczy jakiś ciemny cień, nawet jeden, porządnie rozetrzeć na powiece i mocniej nałożyć go na powiece ruchomej i też uzyskacie ładny efekt smoky. Jeżeli macie ochotę na ciemniejszy efekt, to wtedy użyjcie ciemniejszych cieni. Ja użyłam takich podśrednich i troszeczkę ciemniejszego szarego, bo nie chciałam, żeby to oko było aż tak mocno ciemne, szczególnie, że stawi-, postawiłam również na mocne, ciemny akcent na ustach. No może nie do końca ciemny, ale naprawdę intensywny. E, I tak właśnie wygląda moja propozycja makijażu świątecznego. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie oczywiście kciuki w górę, jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli ta propozycja Wam się podobała. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tutaj będziecie mieć z boku odnośnik, gdzie możecie zasubskrybować. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa pa.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas.